Trzy punkty powędrowały do Szczecina. Rekord Bielsko-Biała przegrał na własnym parkiecie z Pogonią jeden do czterech. Na niedzielny mecz trener Juszczak nie był w stanie wystawić pełnego składu. Zabrakło między innymi pistoletów Pogoni, Michała Kubika oraz Marcina Mikołajewicza.
Asy nasze pauzowały, czy z powodu lekkiej kontuzji, czy z powodu kartek, także myślę, że wyglądamy dobrze, bo i piłkarsko, i kondycyjnie, także no ja się tylko z tego cieszę, bo wiedzieliśmy, że przyjeżdżaliśmy tutaj na gorący teren i nie ukrywam, że obawiałem się wyniku.
Jak dotąd portowcom nie udało się wywieźć z cygańskiego lasu ani jednego punktu. W niedzielę wywieźli aż trzy. A to za sprawą brazylijskiego futsalowca Nicola Douglasa, który zdobył w tym meczu klasycznego hat-tricka, strzelając kolejno w czwartej, siedemnastej oraz dziewiętnastej minucie.
Rekord is very good team, and I think today we worked good.
Rekord to bardzo dobra drużyna, ale myślę, że my też graliśmy świetnie.
Pogoń today working very good, training a lot.
Pogoń była dzisiaj bardzo mocna. Naprawdę ciężko trenujemy, często biegamy i to można zaobserwować w naszej grze.
We run, we make a, a lot of hard work, and I think uh, we can see this on, on game.
Choć rekordziści mieli kilka dogodnych sytuacji, to w pierwszej połowie często brakowało precyzji w wykończeniu akcji.
Chyba zabrakło tak troszkę spokoju, bo my też umiemy grać w ten futsal i ja w to ciągle wierzę i mam nadzieję, że zdobędziemy ten medal. A dzisiaj właśnie chyba za bardzo chcieliśmy, za szybko i dlatego było tyle niedokładności i tyle no, niecelnych piłek.
Po przerwie po dośrodkowaniu Pawła Machury bramkę kontaktową zdobył Radek Polaszek.
No, ciężki mecz, ale <clears throat> honorowego bramka była, ale myślałem, że już dojdzie potem, że do, doprowadzimy do remisu przy nim minimalnie, no ale nie strzeliliśmy bramki, no to wynik się tak ustalił, że skończyło się trzy jeden. Chyba w pierwszej połowie się ustalił wynik, jakby tak powiedział.
W trzydziestej piątej minucie spotkania Andrea Buciol wprowadził lotnego bramkarza. Dzięki temu zagraniu rekordziści mieli kilka dogodnych sytuacji. Niestety z żadnej nie skorzystali.
No tak z lotnym bramkarzem to już jest takie ryzyko. To już albo strzelimy, albo dostaniemy. Byli tam parę, tak ja miałem jedną sytuację, może Paweł Machura miał drugą sytuację, ale nie, nie było tak aż taka gorąco, no. Nie wiem, no. Może mieliśmy, mieliśmy chyba w pierwszej połowie tego tak nie doprowadzi taki, taki wynik trzy zero. To może by wyglądało inaczej, no. Ale w drugiej połowie chcieliśmy, chcieliśmy to od, od, odrobić tę stratę kibicom i wszystkim tutaj, ale nie udało się.
Ostatni gol tego meczu wpadł na sekundę przed końcem spotkania. Jego autorem był Maciej Wołoszyn. Tym zwycięstwem Pogoń zapewniła sobie pierwsze miejsce na koniec sezonu zasadniczego.
No przede wszystkim cieszymy się ze zwycięstwa. Tuż przed meczem powiedziałem zawodnikom, że liderem jest cały zespół. Nie patrzymy na to, kogo dzisiaj nie ma.
W tym jest nasza siła, że jesteśmy super zespołem. Teraz mogę to śmiało powiedzieć, bo rekord do łatwych rywali nie należy. No a to zwycięstwo cztery jeden bez naszych asów, Kubika i Mikołajewicza, którzy w sumie strzelili trzydzieści sześć bramek. No myślę, że ma swoją wymowę i tutaj głośno zgłaszam aspiracje do, do medalu. Pierwsze miejsce oczywiście zobowiązuje, natomiast pamiętajmy, że my mimo tego zwycięstwa dalej go nie mamy, dalej gdzieś tam pracujemy nad tymi brakującymi punktami. Oczywiście mamy ten handicap w postaci przewagi, ale tak jak powiedziałem, będziemy się cieszyć na pewno, kiedy to już będzie przyklepane.
Wyszliśmy za bardzo zmotywowani, za bardzo chyba chcieliśmy i dlatego tak dużo rzeczy nam dzisiaj nie wyszło, a z drugiej strony chyba na pewno to nie jest przypadek, że Pogoń jest liderem i jak widać potrafi grać w futsal. Szkoda, bo jestem załamany. Byliśmy zmotywowani, wiedzieliśmy, że dla nas to jest najważniejszy mecz sezonu i niestety teraz już musimy też oglądać się na innych, a to jest najgorsza rzecz.
No cóż, no, przegraliśmy. Czwórka nam się oddala na pewno. No i, no i to, ale nie, nie skreśla nas, że będziemy grać, grać o Mistrzostwo Polski.
Po tym meczu Rekord plasuje się na siódmym miejscu z dorobkiem trzydziestu trzech punktów. Kolejny mecz biało-zieloni stoczą z ulokowaną na trzecim miejscu w tabeli F T Gatta Active Zduńska Wola.